Dzień dobry. No dzień dobry, widzowie. Ja się poszedłem przewietrzyć i... Poczekaj, coś tam. Coś tam. Ja się boję tego gościa. Ja się boję! Widzowie, nie, nie, nie. Widzowie, nie, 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 nie. To jakiś szaleniec z bloku. Proszę, nie. No. Nie macie! Nie macie! Nie macie! Wiesz o tym! O! Widzowie, ja muszę kończyć. Widzimy się w następnym filmiku. Widzowie, ten gościu to był mój kolega Marcin. Subskrybujcie jego kanał cichygaming.pl i do zobaczenia w następnym filmiku.